Witam wszystkich serdecznie w drugim vlogu treningowym. No, vlog miał się ujawnić w weekend, natomiast nie będę ukrywał, tamten <laughs> tydzień był intensywny, ale sesja już zdana, więc teraz zaczynamy do regularnych vlogów. W zasadzie no tutaj nie ma co mówić jeszcze o regularności, bo był w zasadzie jeden. No ale teraz będzie ich coraz więcej. No dzisiaj taki okej trening, tak? Nie będzie zbyt długi, nie będzie może zbyt ciekawy, urozmaicony, różnorodny, niesamowite crossfitowe ćwiczenia, ale myślę, że będzie całkiem okej. No też tutaj w weekend Hyrox, więc też nie można jakby nie wiadomo jakiego drugiego treningu robić, więc no zaczynamy trening. Zgaduję, że mikrofon nie działa w tym momencie, więc mówię sam do siebie. Natomiast włączamy mój mobilny timer. Mam 10 minutek. Set. I lecimy. Mikrofon pewnie nie działa, więc teraz mówię sam do siebie. Natomiast miejmy nadzieję, że może działa. Więc zaczynamy EMOMik 10 minut. Pierwsza minuta to 8 shuttle runów, czyli jeden shuttle run to 2 razy 7,5 metra. Ja tutaj daję 8 metrów, jeden kafelek to jest metr. Natomiast ja wolę dać ósemkę, żeby mieć taki margines błędu, jakbym nie wychodził za ten marker, tak? Bo wtedy tak czy siak robię 7,5. I druga minuta to jest US swingi, czyli to są swingi nad głowę ketlami, czyli tym, z czym nie mam dobrych relacji. No nie będę ukrywał, że lubię ćwiczenie z ketlami, bo nie lubię, no ale trzeba robić, tak? I zaczynamy tutaj od 16 i dojdziemy do 32, powtórzenia będą szły w dół. Dobra, lecimy.
Dobra, ponownie. Nie wiem, czy mnie słychać, czy nie. Za rozgrzeweczka, wstępniaczek zwany przeze mnie skończony. No dzisiaj nie było takiej tragedii jak zawsze, że zdycham po wstępniaczku, więc jest dobrze. Teraz lecimy z kolejnym emomikiem. Klateczka plus martwy. No, ciężary nie będą jakieś znakomite, ogromne, ale będzie fajna zabawa. Z emomikiem martwy plus ława. No co prawda po 5 powtórzeń na RP 7-8, nie, znaczy 6-7, więc patrząc na moje zdolności siłowe, nie będzie to jakoś dużo. No ale jednak fajnie będzie tutaj porobić te ćwiczonka. No, nie jest to teraz jakiś mój główny cel, żeby tutaj zwiększyć siłę. Natomiast no zawsze fajnie, jak ciężar idzie w górę. Co prawda no ława to już od stówy to jeszcze daleko i zawsze było daleko, bo w szczytowym momencie, jak fokusowałem się tylko na siłowni w sylwetce, no to prawie dochodziłem do serii po 80 na 5, 8 w tych zakresach, więc no tam do stówy jeszcze też sporo brakowało. A teraz no 80 to jak zrobię na 2, 2, 3 to jest elegancko, więc no fajnie by było tą stówkę wycisnąć. Natomiast no na razie to nie jest mój cel, bo no nie wiem, jak pojadę na jakieś zawody, to nikt mi nie będzie kazał wycisnąć stówy, tylko przykładowo będzie mi kazał zrobić na powtórzenie jakimś ciężarem, no, stówą, nie wiem, dopiero crossfitem się interesuję od kilku miesięcy, więc nie wiem, czy zdarzają się, że na zawodach trzeba stówą lecieć serię, natomiast no wydaje mi się, że nie, tak. Więc no tutaj polecimy 60, a więc tutaj polecimy ławeczkę 60, 3-4 powtórzenia.
Z ciekawostek, które większość osób pewnie wie, odwrotnością skali RPE jest skala RIR. Czyli to tak jakby RPE 6-7 to jest po prostu RIR 3-4, także to znaczy reps in reserve, coś takiego, tak, że tyle powtórzeń, ile byśmy jeszcze dali maksymalnie radę zrobić, tak. Nie wiem, czy widać, ale byłem na warsztatach z wyciskania na ławce, więc jakąś tam minimalną wiedzę posiadam. Nie wiem, czy to wiedza przydatna w crossficie, natomiast no jakoś tam na głowę wchodzi, że jakąś tam wiedzę mam i nawet jeżeli nie jest to przez technikę, to taka świadomość, że mam tą wiedzę, daje taki efekt placebo, że paradoksalnie mogę delikatnie więcej wyciskać. Jakby lubię to połączenie ława plus martwy, natomiast no później jak przychodzi sprzątanie tych dwóch sztang i przygotowywanie, no to wtedy nie jest kolorowo, tak? Ale czego się nie robi dla treningu, tak? Generalnie jak ja teraz mówię do siebie, a teraz w tym momencie do siebie mówię przez te kilka minut, a to się nie nagrywa, to jest lipa, no bo kilka fajnych informacji było. Może nie są tu informacje jakieś nie wiadomo jakie, wiedza taka jakaś po prostu niepojęta, że jestem jakimś naukowcem, tak? No ale ja byłem osobą początkującą, to te informacje były przydatne, tak? No bo wiadomo, na początku jak się zaczyna, w sumie później w jakimś stopniu też, chce się po prostu progresować z treningu na trening, lecieć do odciny. To też czasami trzeba się zastanowić, jaki się ma cel I czy to ma sens, tak? No. Wiadomo, że dla fanu, jak ktoś trenuje totalnie, tam nie ma jakichś większych celów, tylko po prostu sprawia mu to frajdę. Sprawia mu to frajdę i robi to tak rekreacyjnie, tak nie wiem, jak przykładowo coś, nie wiem, idzie do kina, tak? To wiadomo, to nie trzeba się skupiać, ale jak przykładowo ja tam jakoś mierzę wysoko, mam jakieś cele, żeby w jakieś zawody wystartować, no to jednak trzeba się skupiać na tych skalach RIR, na planowaniu treningowym, planie treningowym, a nie trenować tak po prostu co popadnie, na co ma się ochotę w danym dniu. No bo ciężko będzie tak jakoś osiągnąć swój cel, tak. Bo właśnie taka seria zawsze mi zajmuje z pół godziny, bo to zanim spakuję, zanim zrobię i tak to jest, co nie? Pierwsza seria za mną, z 5 w sumie. No i takie też przemyślenie mnie złapało, że jak skupiałem się stricte na siłowni, na hipertrofii, to taka seria, no to bym od tego się puknął, że co to jest, tak, no przerwa to jest minimalna. No, na przykład na martwym, no to ciężar jest spory, jak trenowałem na siłowni, ława może nie, ale no nie pomyślałbym, żeby robić takie krótkie przerwy i takie serie, tak. Robiłem coś w 10 minut, kiedyś abstrakcja, teraz codzienność. Dobra, generalnie od 6 minut opowiadałem o tym, co teraz będę robił. I tam jest mikrofon, który wcześniej myślałem, że mnie zawodził, tak mnie nie zawodził wcześniej, a teraz mnie zawiódł. Więc dobra, lecimy teraz Z takim emomikiem 120 sekund przez 6 minut, jeden ring muscle up. Generalnie zobaczymy, czy to pójdzie, bo jest to z typu, wiem, się domyślam, jak to będzie, natomiast wierzę, że będzie inaczej, tak. Pierwszego muscle upa zrobiłem 20 września, 20 grudnia, czyli 2 miesiące temu, więc no jak na 2 miesiące, to jak zrobię co 20 sekund jednego, to będzie generalnie petarda, tak? Jeżeli nie, no to zrobię chwilę przerwy i zrobię ten emomik po prostu na drążku, tak? Bo na drążku trochę lepiej mi to wychodzi, tak? Generalnie czuję, że to będzie wyzwanie nie do zrobienia. No i już. Pozamiatane generalnie. Generalnie nie wiem, czy jest to sens dalej ciągnąć, bo czuję, że tego nie zrobię. Po trzech się podałem. Nie czuję dzisiaj tego, tak? Jak czegoś nie czuję, to lepiej nie robić, bo może się to skończyć. To więc spróbuję teraz zrobić dwójkę po prostu dla celów naukowych. Tak to określę, że to jest dla celów naukowych. Kurka głupia.
Generalnie było to niebezpieczne i przeświadczyłem się, że dzisiaj jest czas na kółka. A moje głupoty na nagranie, spróbujemy jeszcze jedną dwójkę, bo tamto wyglądało tragicznie i po prostu ja nie mogę tego tak zrobić. Generalnie zjazd kofeinowy właśnie nastąpił, a jeszcze przede mną workout i jeszcze muszę się zrobić te muscle upy, jeszcze akcesoria, więc generalnie zapowiada się ciekawie. Więc to podsuniemy, bo kurwa później nie będzie tego stepa, znaczy wypika się. Widzisz, ja nie umiem dobrze skoczyć na te kółka, no kurwa, no. Ja nie wiem, jak wszyscy skaczą na te kółka. Ja nie mogę skoczyć na No i dobra, można iść na drążek. Dobra, już lekko czuję ręce. No niestety, ringi na ten moment nie. Się wkurzyłem, czwórkę zrobiłem. Czy była to najpiękniejsza czwórka na świecie, którą jaką ktokolwiek zrobił, nie? Czy była to najpiękniejsza czwórka, jaką zrobiłem ja? Tak, bo była jedyną. Więc dobra, lecimy, no. Zobaczymy, tak, no jakby staram się poprawić te muscle upy tutaj, żeby one lekko wchodziły, tak, no bo na ten moment dla mnie będzie takie ćwiczenie, które będzie mi potrzebne, jak będę chciał w zawodach startować. Więc mikrofonik odkładamy na bok i lecimy.